Na pytanie, dlaczego specsłużby nie powstrzymały terrorystów odpowiadających za zamachy z jedenastego września, profesor David Ray Griffin, emerytowany wykładowca filozofii i publicysta, odpowiada wprost. Służby wiedziały, ale nie reagowały, bo wydarzenia z jedenastego września były rządowi U S A na rękę, pozwalając mu na szybką zmianę strategii wojskowej i politycznej.
Griffin porównał jedenastego września do ataku na Pearl Harbor, o którym jego zdaniem amerykański wywiad również wiedział wcześniej, ale nie zareagował. Profesor nie wykluczał także innej możliwości mówiącej, że za zamachami z dwa tysiące pierwszego stał rząd U S A, dla którego był to kluczowy element w wielkiej rozgrywce politycznej.
Odwet na islamistach był bowiem doskonałym uzasadnieniem dla amerykańskiego imperializmu i planu inwigilacji własnych obywateli. Atak Al-Kaidy na Stany Zjednoczone stał się początkiem wojny z terroryzmem, w toku której uderzono na Afganistan i Irak. W polityce wewnętrznej jego skutkiem było z kolei wprowadzenie kontrowersyjnego Patriot Act oraz stworzenie Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego.
Choć Griffin i jego publikacje są często krytykowane przez oficjeli i ekspertów zajmujących się jedenastego września, on sam nie uznaje się za głosiciela teorii spiskowych, lecz kogoś, kto wytyka luki w oficjalnej wersji wydarzeń, a tych jest całkiem sporo.
Zwolennicy teorii spisku sugerują na przykład, że w chwili ataków osoby z łańcucha dowodzenia odpowiedzialne za decyzje w sferze obronności U S A były dziwnym trafem zajęte. Przykładowo prezydent Bush dowiedział się o uderzeniu drugiego samolotu w W T C, czytając bajkę z uczniami szkoły w Sarasota. W internecie wspomina się również o niewytłumaczalnym przestoju w aktywności sił powietrznych U S A w czasie ataków. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o przedstawionej przez nas teorii.
Naszym zdaniem jest to żydomasońska intryga, która miała na celu atak na Afganistan i Irak bezprawny i żeby wziąć łupy wojenne.
Pamiętajcie, zawsze miejcie oczy szeroko otwarte, nie dajcie się omamić przez media głównego ścieku. Do zobaczenia, to był Narodowy Kanał. Subskrybuj.